Siema, tutaj Jaju, a to jest już piąty odcinek Zagrajmy w Chrono Trigger. I ostatnio skończyliśmy właśnie przed zamkiem Guardian. No i wypadałoby tam wejść. Bo w końcu gdzie indziej można pójść? Co nam pozostało? A zazwyczaj... Nie wiem. A nie, bym się wygadał. A nieważne, w każdym razie chodźmy. Yy, stój! Kto idzie? Sprawdź jego fryzurę. Yy, znaczy, pff, zobacz na jego, patrz na jego fryzurę. Yy, skąd pochodzisz, synu? Czy jesteś jednym ze sługów sługusów Magusa? Yy, nie, ja przetłumaczę tego. Teraz go pokonaj. Przestańcie od razu. Królewna Mimi. Królewna. Uuu. Pokażcie swoje ma maniery. To jest mój przyjaciel. Ale w nim jest coś dziwnego. Ych, czyżbyście nie słuchali moich rozkazów? Wybacz mi, mo moja panno. Yy, proszę, wejdź, ser. Ej, podśmiewanie się, Jezu. Takie hihihi. Okej. A więc ta panna nam pomogła. Więc powinniśmy być jej wdzięczni. Tutaj mamy sypialnię. No i nic tu specjalnego nie mam. No. Masz fajną zbroję, koleś. A, no więc pójdźmy gdzieś indziej. E, możemy w tym zamku zebrać parę przydatnych lub mniej przydatnych fantów. A ja to zamierzam wykonać. Okej. Tutaj mamy z kolei kuchnię. Uuu. Ja jestem głodny. Uuu, przybiegło. Proszę, tu twoje jedzenie. A, w porządku. Hmm, spoko. Czyżby braki jedzenia w pożywieniu? Nie, mają co gotować. A tak w końcu wojna z Magusem i z jego sługusami. Więc tutaj trzeba żelazna dieta czy tam coś w ten deseń. Okej, wejdźmy dalej. Uuu, nie wyglądasz mi na miłego. Hmm. Śledźmy go! Tu, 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 tu. Nie widzi nas. Stój w imieniu prawa! Albo nie. No gdzie on poszedł? Uuu, skrzynia. sto monet, miło. I dziwne jest to, że w każdym czasie jest ta sama waluta. No ale czek- czepiać się nie będę. Hmm. Czy on sika w kącie? Co? Hmm. Ale wysoko skacze. Co ty, czego chcesz? Spadaj stąd. Hmm. Mam cię na oku. Okej, co tu mamy? Uuu, skrzynia. To jest komnata król, króla, o ile dobrze mam. A co tu mamy w skrzyni? A! Uuu, brązowa zbroja. Czy ja czegoś, czego właśnie nie mam? Nie, mam zbroję karate. Jak tam? Uuu, uuu, miło. Całkiem, całkiem. Muszę przyznać. A, a więc chodźmy dalej. Mm, hmm, hmm, hmm. Dobrze, tutaj już nic nie ma do roboty, a teraz chodźmy tam, gdzie pójść powinniśmy. Przy okazji po drodze weźmiemy jedną skrzynkę. Okej, czyli yy, na, do prawej wieży. Czy tu jest skrzynia? Nie ma. Tu jest skrzynia i chyba to mówiłeś, tak? O, oczywiście. Tu nic nie ma. Ale tu powinniśmy być. Uuu, żołnierz. Królewna czeka. Dzięki. No, tak się powinno traktować jaja. U, skrzynia. U, królewna. Cześć. O, jesteś. Proszę, zostawcie nas. Muszę po pogadać, muszę porozmawiać z nim indywidualnie. Oczywiście, wasza, wasza wysokość. Czy podejść bliżej, sir? Hihihihihi. Czytuj. Yy, nabrałam cię, nie jaju? To ja, ale wszyscy nazywają mnie Lini. Jestem bardzo ucieszona, że ty jesteś tutaj. Cieszę się. Prawie się nie znamy, ale w, pe w pewnym sensie yy, czuję, że przyszedłeś po mnie. Czy coś, coś. Czułam, że przyjdziesz po mnie.
Dziękuję, Jaju. Uuu, co się dzieje? Coś jest źle. Co, co się dzieje? Czuję się, jakbym miała zniknąć. Czy coś takiego? Hmm? Pomóż mi, Jaju. Jestem, boję się. Proszę, Jaju, pomóż mi. Wow, wow, wow. Ona jest dziwna. Ale mamy czerwone włosy, też jesteśmy dziwni. Więc weźmy skrzy- zawarto- zawartość skrzyni. Co w niej mamy? To nie pamiętam. Eter. E, eter odnawia nam punkty e, many. A, przestało lagować, bo e, proces się zakończył. I całkiem fajnie. Okej. A więc jedźmy tutaj. Jaju. O, Eli! W porządku? Czy znalazłeś tą dziewczynę? Zniknęła? W jaki sposób? Co, co masz na myśli, że zniknęła? Hmm, tak jak myślałam. Wiedziałam, że ją poznaję. E, wygląda identy, identycznie jak... E, i to wygląda identycznie jak zamek z naszych czasów. To znaczy, że e, ta dziewczyna jest członkiem królewskiej rodziny naszych czasów. To księżniczka Nadia. Tam, tam, tam. Wow, ale to było przerażenie w jego oczach. Hm. To jest księżniczka Nadia, yy, czyli pierwsza z królewnymi, czy jakoś tak. Mm. Całkiem fajnie, fajnie to przedstawione, muszę przyznać. Królewna Nini została złapana i ktoś musi, ktoś musiał jej, kto, ktoś musiał ją uratować, ale historia się zmieniła. Cindy wygląda tak jak leniwiec, więc prawdopodobnie wzięli ją za nią. Ale jeżeli prawdziwa królewna zostanie zabita, Ale się szczerzy. Cindy po prostu zniknie. Nie mamy czasu. Je- jeśli chcemy uratować Nini histo- i historię, jaką znamy, musimy e, zmienić, to zmienić. Coś musiało się stać królewnie w tej erze. E, przez to królewna Nadia została, zniknęła. Pospieszmy się, musimy znaleźć królewnę. A, i tak, musimy się spieszyć, ale ja nie mam czasu na spieszenie się, więc będę kończył ten odcinek. Powoli. Zejdźmy sobie z zamku. I tylko pokażę wam szybko na prędce statystyki Eli. Ma e, jakiś podstawowy pistolet, podstawowe ubranie tak naprawdę. Ale możemy dać jej, albo nie możemy dać jej lepszej zbroi, bo, bo już taką ma. E, I ma przy sobie od razu całkiem ciekawy przedmiot, który pokazuje życie przeciwników. Ale jak już mówiłem, czas mi się kończy, więc żegnam. To był Jaju. Cześć!